Mrożenie. Prosta, stara metoda. No co tutaj może pójść nie tak? Ano parę rzeczy może. I zamierzam Was na nie uczulić w dzisiejszym filmie. Partnerem odcinka jest marka Fresh Logistics. Jest jedna najważniejsza zasada, o której warto pamiętać przy kupowaniu mrożonek. Żywność mrożona nie lubi być rozmrażana, dlatego unikamy wszystkich sytuacji, w których narażamy nasze mrożone jedzenie na dodatkowe działanie wysokich temperatur. Dobrze jest tak zaplanować zakupy, żeby po mrożonki jechać w ostatniej kolejności i spakować je od razu do torby termoizolacyjnej. One są wielokrotnego użytku, bardzo wytrzymałe, można wykorzystywać je na kolejnych zakupach, a redukują działanie wysokiej temperatury na zawartość naszej mrożonki. Za to po powrocie do domu od razu zabieramy się za rozpakowanie zakupów i zaczynamy właśnie od mrożonek, a układając je w zamrażarce koniecznie zwróćcie uwagę na to, żeby te z najkrótszą datą przydatności do spożycia były wyłożone na wierzch. Dzięki temu po prostu jest większa szansa, że zachowacie świeżość waszego mrożonego jedzenia, bo trzeba pamiętać, że choć mrożenie jest doskonałą metodą przechowywania żywności i przedłużania jej przydatności do spożycia, no to nie działa to w nieskończoność. I co i ile można przechowywać, najlepiej pokaże Wam ta tabela. Poprosiłam technologa żywności, żeby dał Wam kilka wskazówek ze swojej perspektywy. Pisze tak. Zawsze, ale to zawsze trzeba mrozić świeże produkty. A kiedy się da, to w oryginalnym, nieotwieranym opakowaniu, bo to zmniejsza ryzyko rozwoju drobnoustrojów. Jeśli z kolei porcjujemy mięso czy inne produkty samodzielnie, należy opisać każdy woreczek czy pudełko nazwą produktu i datą mrożenia. A dla zachowania higieny należy unikać dotykania żywności bezpośrednio rękoma. Lepiej to robić w rękawiczkach albo przez foliowy woreczek. Zwracajmy również uwagę na to, jak długo można przechowywać produkt po rozmrożeniu. Taką informację można znaleźć na opakowaniu mrożonki. Rozmrożonego produktu nie zamrażamy ponownie. A ja od siebie dodam, że mrożonki nie tylko warto kupować, ale trzeba je też produkować. Z tego, co już macie w domu, a czego nie zdążycie zjeść, póki będzie świeże. To mogą być owoce, warzywa, a może gotowe potrawy, na przykład zupy, dania jednogarnkowe, jakieś leczo, sosy. To wszystko można zamrozić i wykorzystać jako błyskawiczny, zdrowy obiad. Na uwagę zasługuje osobną również chleb. Chleb jest jednym z najczęściej wyrzucanych produktów przez Polaków, a bardzo łatwo można przedłużyć jego świeżość poprzez zamrażanie. Od razu uprzedzam, że lepiej znosi mrożenie chleb na zakwasie niż chleb na drożdżach. Ten drugi będzie się bardziej kruszył. Więcej filozofii o mrożeniu nie ma. Myślę, że jesteście wyposażeni we wszystkie informacje, które będą najbardziej potrzebne. Pamiętajcie tylko o tym, że żywność raz rozmrożona nie może być ponownie zamrożona. No, to by było na tyle. Hej! Dziękuję Fresh Logistics za dostarczenie produktów swoich klientów.